Cześć, witajcie w kolejnym filmie i tak sobie pomyślałam, że nagram taki luźny vlog. Aktualnie czekam na paczkę, zbieram się do podlewania moich roślin, nawet tu jest obok mnie konewka. Przygotowałam ją wczoraj i jakoś nie poszło, słuchajcie, nie poszło. A czekam na paczkę z roślinami. Zamówiłam cztery malutkie rośliny, więc jeśli macie ochotę, to po prostu teraz możecie zgadywać w komentarzach, co to będą za rośliny. Jestem ciekawa, na co typujecie, na co się zdecydowałam. Nie będą to duże rośliny, od razu Wam powiem, że są to bardzo malutkie roślinki, ale myślę, że będę się z nich cieszyć. Wytłumaczę w następnym filmie, jak tylko paczka dojdzie, dlaczego akurat takie rośliny zamówiłam. A dzisiaj się tak po prostu przejdziemy trochę i zobaczymy, co wśród tych moich roślin słychać, co u tych moich roślin słychać. A powiem Wam, że na dworze dzisiaj jest bardzo ciepło, mamy ciepły tydzień i podobno ma przyjść totalne załamanie i z tych teraz, które mamy dwadzieścia parę stopni, bo chyba dzisiaj jest dwadzieścia, jutro ma być dwadzieścia trzy, ma przyjść totalne ochłodzenie od przyszłego tygodnia, czyli od poniedziałku, i ma być około dziesięć stopni w ciągu dnia i dziewięć w nocy, więc idą chłody. Zobaczymy na jak długo, może się jeszcze coś zmieni. Ogólnie to z tą pogodą to nigdy nic nie wiadomo. I tak wiecie co, zerkam oczami, co Wam tu by dzisiaj pokazać. O, wiem co Wam pokażę. Słuchajcie, pamiętacie jak wspominam o hoi? Zaraz Wam pokażę, co najnowszego i co ciekawego znalazłam wśród moich hoi. I może zaktualizujemy sobie tutaj zerkającą monsterkę, więc dla tych, którzy obserwują mnie często z powodu tej monstery, myślę, że pojawi się jakiś short w najbliższym czasie, albo pod, przed tym filmem się pojawi jakiś short, taka krótka aktualizacja dla tych, którzy czekają. Ale dobra, słuchajcie, bo kręcę motam, a chciałabym przejść już do jakichś roślin, no przecież nie będziemy się tu na mnie patrzeć, ja aż tak ciekawa nie jestem. Idziemy do roślin, pokażę Wam, co się tam pozmieniało i co takiego fajnego znalazłam w hoi. Wypoczywający Yoshi, słuchajcie, to jest bardzo zmęczony pies, on jest po prostu wykończony, on musi odespać moją nieobecność. <laughs> Dobra, chciałam Wam pokazać hoję. Pamiętacie, jak jakiś czas temu pokazywałam Wam, że Hoya Crinkle osiem pach, y, pachnie, zakwitła. Pierwsza moja hoja, która zakwitła, no to już niestety przekwitła, ale dla tych, co nie dowiedzieli się, czy pachnie jak czekolada, to tak pachnie jak czekolada, tylko wiecie, czego trzeba, żeby ona tak pachniała intensywnie tą czekoladą? Właśnie takiego słonka. Jak te, te kwiatki, pączki się nagrzeją, to ona wtedy tak pięknie, ale to tak pięknie pachnie tą czekoladą, no niesamowicie. Więc podobno nie odrywa się właśnie tego, najlepiej to zostawić i być może na tym pędzie tutaj kwiatowym będą, pojawią się ponownie pączki, więc już nie mogę się doczekać, zobaczymy, czy to faktycznie tak jest.
Ale słuchajcie, to nie jest wszystko, jeśli chodzi o hoję, bo ja na tej hoi tutaj, i to jest trikolorka, zauważyłam również jakiś pęd kwiatowy. Tylko czy ja go teraz znajdę? Jestem sto procent pewna, że gdzieś tutaj pojawił mi się pęd kwiatowy. Miałam obciąć ostatni... A, jest! Daleko szukać nie trzeba. Jest, jest, jest. I słuchajcie, co jest najważniejsze, jeśli pojawią Wam się takie pędy kwiatowe, to według mnie, i to jest taka moja osobista... A, to jest trikolor... To jest princeska. No dobra, ale na tej, tej, na tej trikolorze też gdzieś były chyba. Miałam przyciąć sobie ostatnio ten pęd, ale nie mogę tego zrobić, bo właśnie chodzi o to, że <laughs> ona właśnie zaczęła, wypuściła taki nowy, długi pęd, więc no nie wiem, może tu się z tego coś utnie. Dobrze, powracając do tego, że według mnie najważniejszą mm, rzeczą jest to e, faktem, a tu coś też, nie, to będzie listek tu z tyłu. To jest nie przesuszyć właśnie w tym momencie, kiedy ona wypuszcza nam te pędziki kwiatowe, żeby nie przesuszyć tej hoi. Hoje lubią sobie popić, oczywiście nie lubią przelania, ale powiem Wam, że ja kiedyś bardzo skromnie podlewałam hoje i to był duży błąd, bo one jednak potrzebują mm, dużej wilgotności. No lubią się napić, o, w tym sensie o to mi chodziło. Dobra, tutaj mamy Curtisi. Ona nie widzę, żeby miała jakieś pędy kwiatowe. W ogóle kwitła Wam kiedyś Curtisi, takie malutkie, ale w tym miejscu te hoje naprawdę mają się bardzo dobrze. Nie wiem, czy to jest, wiecie, po części zasługa tego, że mają teraz, no teraz w tym momencie mają dużo światła, bo latem w ogóle tutaj nie ma światła, ale jak nadchodzi jesień, to właśnie ono się pojawia. To jest Hoya albo marginata, dla tych, którzy by chcieli wiedzieć. Ona wypuszcza takie piękne, wielkie liście i to jest jej najnowszy liść. Spójrzcie, jaki ogromny, no cudny jest. Nawet jakiegoś takiego delikatnego splasza ma. Sama z siebie się błyszczy, więc hoje są super, super, fajne rośliny. Więc tak, ta wypuściła pęd kwiatowy, ale wydaje mi się, że na tej również gdzieś tutaj widziałam, więc będziemy obserwować. Ja będę obserwować tutaj, wiecie, nie chcę też również tykać, bo takie młode listki, jak sobie, tak jak te tutaj, które wychodzą, na przykład dotkniemy, to jest duża szansa, że ona nam odrzuci te liście. Albo marginatą jest bardzo wrażliwa i odrzuca cały czas liście. Dobra, tutaj mamy fikusika Belize. Ja nie wiem, czy ja Wam kiedyś pokazywałam. Musimy sobie zrobić jakiś przegląd, słuchajcie, roślinny, bo już dawno nie było. Dosadziłam tutaj właśnie tego fikusa Shiverane czy Moonshine'a. No i on sobie pomału rośnie. Widzę, że nawet tak spory wypuszcza tutaj te listki. Tu jakiś nowy wyszedł. Nie wybarwia... Yoshi, czy ty puściłeś bąka? Słuchajcie. No wiecie co? Okropni są. No dobra, nie jest... O, dobra. Mm-hmm. Tu trzeba będzie zaraz okno otworzyć. <laughs> To się wytnie, słuchajcie. Ehm, no, pomijając te tematy psie, ludzkie, no różnie to bywa, nie? <laughs> Słuchajcie, tutaj mamy e, filodendrona Burle Marx i troszeczkę ruszył po tym przycięciu. Nawet powiem Wam, że zaczął ładniejsze liście wypuszczać, bo ten jest nowy, e, ten chyba jest, nie, ten z tyłu jest nowy i one są już z wybarwieniami. Ten chyba również, chociaż nie jestem pewna. Więc trochę tych wybarwień teraz poszło do przodu, bardzo mnie to cieszy, bo już naprawdę było kiepsko. Tutaj mamy melanochryzum i to jest ten dzień chyba, w ogóle widzicie, jak go wciachnął gdzieś przędziorek, ja nie wiem jak to się dzieje, to jest kolejny listek, duży, piękny, ładny, ale co z tego, jak lekko pogryziony przez przędziorka. Mm, tutaj mam alokazję i ona jest również pogryziona przez przędziora, więc psikam, a cuduję, kombinuję, płuczę. I muszę zerknąć, jaki ja w końcu tam mam płyn, bo jedna z Was polecała mi Magnus chyba dwieście i nie wiem, czy ja nie mam tego właśnie. Więc dzisiaj chyba sobie wypłuczę te cudowne rośliny, które tu są i no i opryskam je oprócz podlania, a może właśnie nie będę podlewać, tylko wezmę je pod prysznic i tak sobie w tym temacie zadziałam. Tutaj wypuszcza Yoshi, ty mały śmierdzielu, poważnie? Tutaj wypuszcza Paraiso Verde kolejnego liścia. Jestem ciekawa, jakie będzie miał kolory, ale może tak, wiecie co, bo robi się mocno przeglądowy film, to jeszcze mamy piękną ceropegię i w ogóle, ej, spójrzcie, jak mi się to podoba. Jak to syngonium cudownie wygląda właśnie w promieniach takiego słońca. No w sumie już to jest zachodzące słońce, mamy po godzinie szesnastej, no ale wiecie, co mam na myśli, no idzie zima, więc to jej słońce trochę krócej jest na niebie. Tu mam sadzoneczki, które się ukorzeniają. Oj, widzę, że... Oj, oj, widzicie? W Wenlandii tak trochę nie za bardzo. Jest dużo nowych pączków, ale korzenie mi pogniły, więc będę musiała coś z tym fantem zrobić. No i tu sobie ukorzeniam Burle Marxa. Zobaczymy. On chyba już się ukorzenił, można by go dosadzić. Tutaj jest epipremnum i ono wypuściło mi pięknego liścia w wodzie. Naprawdę cudowne ma wybarwienie, nawet jeden jest dziurawy i takie wewnętrzne fenestracje są. Ukorzeniona jest cudownie, widzę, że wody jest mało, ale ją by się przydało już dosadzić. No i ponownie <laughs> to jest to, no brak czasu, słuchajcie, muszę sobie zaopatrzyć się w jakiegoś fajnego palika dla tej rośliny i tak sobie ją dosadzić. W ogóle robiłam ostatnio porządki na balkonie, nie wiem, czy to będzie widać, ja bym otworzyła okno, wiecie, bo jest bardzo... Aha, nie mogę, bo będzie mnie słabo słychać. Więc na balkonie kupiłam sobie wrzosik, a mamy takie upały, <laughs> więc też trzeba go podlać, bo prawdopodobnie jest duża szansa, że go przesuszę, a jest piękny, jest tak mocno wybarwiony. Jak widzicie, koleusy jeszcze zostawiłam. To jest ta moja mm, A może sobie wyjdziemy na chwilę, o. Tu są właśnie te dwie pasiflory i no zostawię je, zobaczę, mam nadzieję, że przetrwają mi zimę. Mamy ten piękny wrzosik, ale pokażę Wam, ten wrzosik no jest cudowny, ale widzę, że już jest suchy, słuchajcie. Ja go kupiłam, był mokry i nie tak dawno temu go kupiłam i jeden tak tylko dla dekoracji, już chyba nic nie będę dokupywać w tym roku. No może się pokuszę jeszcze o coś, więc pokażę Wam jeszcze papryczki. No, wyrosły mi, może nie są tak wielkie jak te, które dostałam od znajomego w zeszłym roku, ale są i są całkiem urocze, jeszcze kwitną, więc ich nie ściągam. Na pewno wysieję sobie je w przyszłym roku, jak widzicie, no one uroczo wyglądają, to są takie małe drzewka bonsai, no mi się to nieziemsko podoba i w ogóle te papryczki idą w górę, to są bardzo ostre z tego co pamiętam, bardzo, bardzo ostre, więc sobie pozbieram i na przyszły rok nasionka ponownie wysieję i tyle. Trochę sobie robię cień samą sobą, ale widzicie, trawa fajnie przetrwała. Trzykrotka strasznie wyblakła od słońca, choć myślałam, że będzie mi się tu pięknie wybarwiać, jak tylko zawita na nią słonko. Ona wręcz przeciwnie, no zblakła jak nie wiem co. Dalej jest urocza, fajna i wiecie, z tego co ona przeżyła tyle tych wlotów w tą doniczkę, jak się poucinała troszeczkę i sama z siebie, no sama z siebie, przez moje winy oczywiście skurczyła, to i tak wygląda dobrze. Petunia nawet jeszcze kwitnie fajnie, one ogólnie długo kwitną, ale przez to, że ja przelałam tą donicę wielką, no stało się jak stało. Widzę, że ona ma sporo nowych pączków, więc tu jeszcze się będzie działo, ona się fajnie trzyma, zastanawiam się, czy po prostu... No w przyszłym roku sobie chyba dosadzę tutaj tylko petunię, być może przetrwa tu trzykrotka, być może tak, być może nie, no to wiecie. A tu ten wielki zielnik, no to <laughs> wyrwałam pomidory. Zostało mi z pomidorów jeszcze tyle, bo ostatnio je wyciągałam, o spójrzcie, jeszcze sobie dojrzewałam niektóre, więc nawet nie najgorzej, jeśli chodzi o pomidory w tym roku. Damian, odezwij się, jak tam twoje pomidory, bo coś ostatnio ogrodu nie pokazujesz. Widzę, że ten laur jest przesuszony i nie wiem, czy ja go nie ususzyłam, bo wiaderko było nam potrzebne, bo byliśmy ostatnio na grzybach i zapomnieliśmy je tu wsadzić z powrotem. No i wiecie, jak jest, jest tragedia. Tu mamy rozmaryn, który całkiem nieźle się trzyma. Rozmaryn jednak tyle wody nie potrzebuje. Miętę zostawiam, tak jak radziliście, ona sobie rośnie w tej doniczce. No i bazylia też jest przesuszona. Ja myślę, że tutaj konewka z wodą i to odbije dzisiaj jeszcze nawet. No nie wiem co z laurem. Fajnie pachnie jak się tknie. I w ogóle pokażę Wam coś. Dostałam od znajomego... Mm, to były pędy. Pędy, nie pędy. No, trzykrotkę. To, jak to się... Oksalisa, właśnie, tego pięknego różowego. I on tak w domu w ogóle nie chciał mi rósł. Wy, wy, Gołocił się, ogołocił się do zera, a spójrzcie, jak fajnie wygląda na balkonie. I jemu przetrwał zimę w doniczce, wysiał mu się sam, wysiał, no nie wysiał, zostały po prostu te kłącza, bo on wygląda jak kłącza. No i zostawił je w doniczce i w, zeszłym, w tym roku ponownie mu wzeszły. No i podarował mi właśnie parę takich kłączy i spójrzcie, jak to fajnie ruszyło. W domu nie chciało mi rosnąć, a tutaj normalnie wygląda bosko, ale również muszę podlać. Tu w ogóle były mm, alokazje, ale niestety alokazje mi coś zjadło i tak z głupoty wsadziłam tego oksalisa i spójrzcie, oksalis fajnie wyszedł, a alokazje no po prostu, no dramat z alokazjami w tym roku u mnie. No a tutaj mamy tą największą donicę, jak widzicie tutaj jest powojnik. Ja nie tykam powojnika aż do wiosny, dopiero na wiosnę go sobie przycinam. No koleusa jeszcze zostawię, a czemu by nie, poprzycinałam go trochę, bo już mi taki wielki wybujał. Jak widzicie, trzeba go podlać, bo jednak te palące słońce, które teraz jest, nie dość, że liście w tym słońcu tak śmiesznie blakną, to jeszcze do tego po prostu bardzo szybko on na wieczór podniesie te listki, ale jak ma takie bezpośrednie palące słońce, a nie był do niego przyzwyczajony przez okres letni, no to tak to się prezentuje. Dobra, to co, idziemy do domu, przyjrzymy sobie może monsterkę i jej korzenie. No jak widzicie, u mnie taki malutki bałaganik, w ogóle hoja się przewróciła, właśnie dlatego... E, o, no. Właśnie dlatego miałam zamiar popodlewać wszystkie rośliny, bo jak widzicie trochę niektóre przeschły, na przykład ta jest ok, ale reszta troszeczkę szybciej wyschła i to na razie trzymam na podstawce, bo tak jest mi wygodniej, wiecie, tu nic nie przeleci i tak dalej i nie mam basenu potopu. Te rośliny, przynajmniej wszystkie orchidee czekają na zasadzenie do nowego domku, ale one jeszcze muszą się troszeczkę ukorzenić i dlatego właśnie jeszcze są tutaj na tej tacce. Ja myślę, że jeszcze z tydzień tak sobie postoją, już będzie ok. Więc przechodzimy do monstery. Jak widzicie, ona rozwinęła już do końca tego najmłodszego liścia z tego szczytu, który właśnie... O to może pierw sobie zobaczymy ten szczycik. Spójrzcie, to są... To jest roślina, na której praktycznie żadnych korzeni nie było, tylko takie zaczątki, takie malutkie pypcia, a już wygląda ona nieziemsko dobrze, spokojnie można by ją już wsadzić do ziemi i również muszę nad tym popracować. Tu w ogóle zaczyna się rozwijać kolejny listek, więc jest jak najbardziej dobrze. Ona stoi w zwykłej wodzie, jak widzicie, ta woda też odrobinę wyparowała, może dosyć mocniejszą odrobinę. I tu mamy kolejną, trzecią sadzonkę właśnie, na której wyszedł ten nam młodszy liść, która ma takie ogromne wybarwienia i to wszystko prezentuje się dobrze, jest ok. Jak widzicie, korzenie są już naprawdę bardzo fajne i można pokusić się o wsadzenie jej do, do, no, do podłoża. Ja chcę sobie tą roślinę zagęścić moją mateczną, która stoi tutaj. I może od razu sobie zobaczymy, jak wyglądają te szczyciki. Więc tak, pierwszy nowy to właśnie w tym miejscu jest ten szczyt, który miał trzy liście. I tutaj, jak widzicie, wychodzi już a, tak dobrze, już mocno zarysowany nowy stożek wzrostu. I kolejnym miejscem, którym przycinam, a ono jest tutaj, tu je widać, ale oj, O, dokładnie teraz będzie widać. To jest najnowszy szczyt właśnie. No i rośnie sobie nieźle. Nic jej się nie dzieje przez to, że ją ucięłam. Uważam, że jest jak najbardziej ok. Fajnie wygląda wciąż, więc no nie ma jakichś, wiecie, ubytków, nic się nie, działo, nie zadziało strasznego. Chęć życia jest, rośnie, dalej wypuszcza nowe stożki, więc jest dobrze, jest dobrze, jak najbardziej jest dobrze. Więc operacja się powiodła, monsterka będzie żyła, ta zostanie dosadzona, a ta prawdopodobnie, no jeszcze nie wiem, może po prostu sprzedam komuś, wystawię i będę miała na jakąś inną fajną roślinkę, wiecie. No jakoś trzeba się, oj, tak delikatnie sobie włożę, jakoś trzeba sobie zbierać na te rośliny. Tu mamy Pallidiflorum, ja go Wam ostatnio, oj, dawno nie pokazywałam, ale ono wy... jak to powiedzieć, rozwinęło w ostatnim czasie pięknego, spójrzcie, jak on się tak delikatnie błyszczy, najnowszego, i tu właśnie chowam pod liść swoją rękę, żebyście widzieli, no, o, spójrzcie, ogromnie długiego liścia. Myślałam, że to miejsce troszeczkę mu zaszkodziło, ale nie. Jest nowy liść, jest piękny, długi. Ach, no cudownie wygląda, co tu mówić. Jeśli chcielibyście jakieś fajne, niekłopotliwe anturia, to właśnie Pallidiflorum jak najbardziej jest takim, taką rośliną. Tu mamy hojki. No <laughs> nie wiem, oglądacie Klaudię w liściach? Ja ostatnio oglądałam i Klaudia w liściach właśnie pokazywała swoją hoję Grey Ghost. Yy, nie, Wilbur Grace, tak, Wilbur Grace i tak właśnie wygląda moja hoja Wilbur Grace. Kupiłam ją z takim pięknym liściem, a spójrzcie, jakie tu wychodzą mocno wybarwione e, <laughs> nowe listki. No trudno się mówi, czasem tak bywa. Tu mamy to najnowsze anturium, które ostatnio widzieliście w filmie z unboxingu, a jeśli nie, to zajrzyjcie sobie. No, coś tu widać, że rozwija się nowy listek, więc jest życie, fajnie, bardzo to jest pozytywne i cieszy niezmiernie mocno. Tylko ten listek taki trochę zakręcony jest tam, więc ja mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze i wiecie, no nie zakręci się tak, żeby mi umarł. Tu wciąż ukorzeniam sobie, o, psy coś usłyszały, biegną. Wciąż ukorzeniam sobie orchideę, właśnie tą storczykową. O, i widzę, że pojawiają się chyba jakieś takie drobniutkie korzonki, bardzo fajnie, bo być może chciałabym sobie ją... No, nic Wam nie pokazuję i nic nie widzicie, bo chciałabym może sobie dosadzić do reszty, one są bardzo ładne. Tam widzieliście rośliny mateczne na stole. To tam mam hoje, które kołkują, tak, które nie robią nic. Monstera Mint, która ma... No nie wiem, czy to będzie widać, ale o, tu jest jedna kropka, tu jest druga kropka i to jest jej całe wybarwienie, <laughs> więc totalne niewypał i w ogóle. Tu mamy kolejne anturium i to jest anturium crystallinum. No i ono jest na takim etapie. Tu wypuszczę nowego listka, a tutaj ci ususzę następnego.
W ogóle wiecie co, może pomalutku... A, pokażę Wam jeszcze jedną hoję, spójrzcie. Hoya Gung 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 Ung Gading. Myślę, że przestawię sobie ją na stół, żebyście dokładnie mogli zobaczyć, jakie piękne wybarwienia dostała od tego słońca, które tutaj ma na parapecie, bo teraz wpada mi to słońce. Zimą ja tego słońca nie mam, ale teraz jest jak najbardziej i ona nic nie robi. Słuchajcie, stoi, ma korzonki. No i to by było na tyle. Trochę to deprymujące, bo człowiek by już liczył na coś więcej, a jak widzicie, no nic tu się <laughs> za wiele nie dzieje, ale wybarwienia są cudne. Gdyby ona jeszcze chciała nowe liście wypuszczać. I w międzyczasie to jest... Mm, fajnie to wygląda, co? Takie przebłyskujące słońce. Mi się to podoba, jak to tak... Spójrzcie. <laughs> Hoya, w, Hoya, Anthurium wendligeria. Tylko ono do mnie przyszło, to utraciło najnowszy listek. I po jakimś czasie patrzę, co to się tu rozwija. I spójrzcie, wypuściła mi już pierwszego liścia. Bardzo się cieszę, bo myślałam, że będzie gorzej. Tutaj mamy niezmiennie moje epipremna i muszę je troszeczkę podlać, bo czuję, że są tak delikatnie przesuszone. I trzykrotka. Trzykrotki w sumie, bo one są dwie. Więc przejrzeliśmy sobie dosyć dokładnie parapet. Ja myślę,